No hej, tutaj Buła i witam w szóstym odcinku porannej bułki. Dziś pokażę Wam kminę z PowerPassem. Zapraszam, zobaczcie, jak wygląda. Ta kmina składa się z kilku trików, jest zapoczątkowana Twisted Soniciem, później jest przejście pasem do Thumb Arounda, potem jeden obrót Church i dwa powerpassy, które możecie zwieńczyć spreadami albo po prostu jakąś zmianą kierunku. To już jest wasza kreatywność, to tylko taka mała sugestia. I kminę zaczynamy od wykonywania Twisted Sonica ze slotu trzy cztery do slotu dwa trzy, ale w pozycji palm down, więc powinno być teoretycznie trochę łatwiej. Twisted Sonic trzy cztery dwa trzy. Następnie po tym Twisted Sonicu jest taki pas z dwa trzy do T dwa, ale mało kto go zauważa, po prostu ludzie wykonują Twisted Sonica i T A, a tam jest taki niewidoczny pas, którym przekazujemy pena w ten sposób, dwa trzy T dwa. W każdym razie Twisted Sonic trzy cztery dwa trzy, Thumb Around i po T A łapiemy z pena z powrotem w slot T dwa i wykonujemy jeden obrót Church. Church w slocie T dwa wygląda tak, jeden obrót wygląda tak. I po tym obrocie jest nam dużo łatwiej zrobić te dwa power passy. I po Church wykonujemy power passa tutaj do slotu dwa trzy i tutaj do slotu trzy cztery. Ja później łapię go tutaj, bo często zmieniam potem kierunek, ale nie ma problemu, żeby kontynuować to, robiąc jakieś spready. I tak się przedstawia kmina, czyli Twisted Sonic trzy cztery dwa trzy do pasa dwa trzy T dwa, do Thumb Arounda T dwa T dwa, do Church S jeden zero w T dwa i do dwóch power passów T dwa dwa trzy i dwa trzy trzy cztery i tych numerków jest tyle, że można się pogubić. <laughs> Anyway, jeżeli jeszcze nie potraficie power passów, to tutaj pokazuje Wam się teraz karta, która odniesie Was do mojego poradnika do power passa, gdzie możecie się go nauczyć tej podstawowej wersji power passa normal, która właśnie jest użyta w tej kminie. Myślę, że ta kmina nie należy do jakichś najtrudniejszych, no co tu mamy więcej niż Twisted Sonica, Thumb Around i Church T, T dwa to jest jakby banał, prawda? To jest Church Reverse, nie wiem, czy wcześniej tak mówiłem, ale teraz zauważyłem, że to na pewno jest Church Reverse. W każdym razie później jeszcze są te dwa power passy. Tak to wszystko wygląda. Prosta kmina, bardzo łatwo wpleść w combo możecie i ogólnie użyteczna. Użyteczny spam. <laughs> Okej, dzięki za uwagę. Pamiętajcie, że możecie zajrzeć też do opisu, gdzie umieszczam breakdowny i wszystkie linki do różnych społecznościowych mediów i tak dalej. Także zachęcam serdecznie i do zobaczenia do jutra. Cześć!